Kupiłem ziemię i stawiam płot. Będę się grodził od. Zaproszę kilku gości, niech umoszczą sobie posłanie na nieskoszonej trawie. Rdzawa woda ze studni ochłodzi w lipcowy skwar ciała skąpane w słońcu i takie tam. Nocą rozpalę ognisko i zanucę sobie pieśń. Wiatr ją poniesie ku gwiazdom, w pola gdzieś. I kilka drzew posadzę, świerki srebrzyste, modrzewie, może i jabłoń, czereśnie, orzech. Cholera wie, sam nie wiem. A gdy porośnie mchem ów płot, co to grodzi od, nabiję tytoniem fajkę, spojrzę w mrok. Czasu niemało zostało na karuzeli zdarzeń. Planecie Matce wyciąłem dla siebie z płachetek ziemi kawałek.